Dzisiaj zbuduję coś, czego jeszcze nigdy wcześniej nie budowałem, czyli farmę, na której mam na razie tylko jakieś ogromne różowe drzewo i mój wielki posąg. Nie wiem w sumie, do czego mi ten posąg na farmie, ale on będzie mi chyba pokazywać progres, ile udało mi się już skończyć tutaj naszej farmie. Dlatego no, liczę na to, że zapełnimy cały ten pasek i będziemy mieć sto procent ukończony, tylko że zanim to zrobię, musicie zostawić dużo łapeczek w górę, subskrypcję i oglądajcie ten odcinek koniecznie do końca. Dobra, a my możemy sobie chyba powoli zacząć tutaj budować i możemy sobie tutaj postawić coś za zero dolarów. Okej, i co, co to teraz w ogóle będzie? Co nam to da? Na razie mamy dwadzieścia dolarków. Okej, co to w ogóle jest? Dobra, nie mam pojęcia, ale zarabiamy na razie bardzo powoli i wiecie co? Ja myślę, że na sam początek możemy sobie kupić chociaż, okej, tu jest szesnaście tysięcy. Dobra, za pięćdziesiąt dziewięć robuxów możemy sobie kupić szesnaście tysięcy, więc powinno być w porządku. Teraz co możemy sobie tutaj postawić? Kupmy sobie jeszcze tutaj więcej tych droperów, bo dropery nam się na pewno przydadzą. To już kosztuje trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. Ej, mega drogie są te dropery. Ile mi jeszcze zostało? dwanaście tysięcy i za dziesięć tysięcy mogę sobie kupić jeszcze jakiś gigantyczny dropper. No okej, i teraz zarabiamy już sobie powoli te pieniądze. Co to w ogóle jest? Czemu tu wszędzie spadają sobie tylko jakieś szare klocki? Ja myślałem, że na farmie to będziemy mieli jakieś różne rodzaje jedzenia, a tutaj no, to, no niestety nic nie ma. Dobra, zacznijmy sobie powoli budować to coś. W ogóle w sumie nawet nie wiem, co tutaj będzie, czy jakaś szopa, czy coś, nie wiem. Dobra, zaraz sobie to ogarniemy. Tu mamy już jakieś kolejne ściany i zostało mi jeszcze tysiąc dolarków, czyli możemy sobie postawić jeszcze jedną ścianę. I to tyle. Nie mam już w ogóle pieniędzy, ale udało nam się zarobić tysiąc siedemset dolarków. Okej, to nie jest wcale tak źle. Mogło być gorzej. Co my sobie jeszcze możemy postawić? To sobie jeszcze postawimy. Aha, kupiłem sobie siano. Nie wiem, czy to siano jest mi w ogóle do czegoś potrzebne, ale co ma w ogóle z tej strony jeszcze? Tu są jakieś upgradery. Dobra, jeden upgrader sobie postawię. Na drugi mnie niestety nie stać, bo kosztuje siedem i pół tysiąca, to jest bardzo dużo. I tutaj możemy sobie chyba zbudować jakieś wejście czy coś, a nie możemy sobie ścieżki zbudować na naszej całej farmie. Dobra, to nam się na pewno przyda. Tutaj mamy jeszcze więcej, ja już nawet nie wiem czego, czy są jakieś beczki czy coś. Zaraz sobie to wszystko zobaczymy i nie wiem, w ogóle na razie zarabiam naprawdę mega mało pieniędzy, dwa i pół tysiąca tylko. Przydałoby się kupić chyba troszkę pieniędzy jeszcze, tak mi się wydaje, bo no to wszystko jest mega drogie. Ile możemy sobie jeszcze kupić? Ile możemy sobie jeszcze kupić, tak żeby nam na wszystko na pewno starczyło? dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy za... No dobra, wiecie co? Ja myślę, że możemy sobie to kupić, chociaż a może od razu kupić milion? Kupię sobie ten milion, siedemset czterdzieści dziewięć robuxów za milion, okej. Nie wiem, czy mi się to w ogóle opłacało, ale jak już kupiłem, to niech będzie. Przynajmniej sobie postawimy teraz wszystkie dropery i może uda nam się zrobić jakoś chociaż tą szopę, bo no mega powoli to idzie. To już kosztuje pięćdziesiąt tysięcy. Ej, to chyba dobrze, że ja kupiłem tak, tak dużo, bo raczej by mi nie starczyło na to wszystko. I wszystkie dropery mamy chyba teraz właśnie skończone. Dobra, powinniśmy zarabiać teraz pieniądze mega szybko. Jest cztery i pół tysiąca, a to nie jest wcale dużo. I skończmy sobie to na razie tutaj budować, tą całą szopę, czy cokolwiek tutaj to jest. Drzwi za dziesięć tysięcy, okej, to jest dosyć drogo. Tutaj jeszcze coś możemy sobie postawić. Aha, czyli dach u góry, to możemy sobie teraz dach postawić i mamy to skończone. Dobra, to jest pierwsza rzecz na naszej farmie, która jest zrobiona. Teraz wyjdźmy sobie na zewnątrz i zobaczcie, ile tutaj będzie rzeczy do robienia. Tu jest naprawdę, to będzie taka duża farma, że ja, ja sam nie wiem, co tu do końca będzie, ale wszystko zaczniemy sobie tutaj stawiać. Tu chyba będą jakieś beczki, jakieś latarnie i tak dalej. No właśnie, wszystko sobie tutaj stawiamy, nawet mamy już jakieś drzewa i tu będzie jeszcze więcej ścieżek, tak mi się wydaje. Dobra, mega fajnie to wygląda. Co to jest teraz? Tu możemy sobie postawić jakąś rzeczkę chyba małą, czy coś. Możemy sobie skakać po tym, może jakiś obby tutaj jest? Dobra, nie, zostawmy sobie to na razie. Co my tu mamy dalej? dziesięć tysięcy za chyba jakieś kwiatki, siedemnaście tysięcy, tak, okej, zapłaciłem siedemnaście tysięcy dolarów za kwiatki, spoko. To będzie naprawdę super farma. Co my tu sobie możemy teraz postawić? Jakieś roślinki kolejne? Dobra, stawiamy sobie tutaj wszystko. dwadzieścia tysięcy. Aha, tu będą kurczaczki chyba. Za trzydzieści pięć tysięcy kupiłem... Jejku, jakie są wielkie w ogóle, zobaczcie, ogromne są. Dobra, niech one sobie tutaj na razie będą. Może będą nam zarabiać jakoś pieniądze, bo przydałoby się. Jeszcze mi zostało osiemset czterdzieści tysięcy. Nie wiem, na ile mi to starczy, ale oby na jak najwięcej to starczyło, bo ja sobie tutaj powoli, tak widzicie, wszystko stawiam, a zaraz mi zabraknie pieniędzy i nic nie będę mieć. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Czy to są jakieś... Aha, właśnie, tu mamy jakieś stoły, siedzenia. Okej, tu będzie można sobie posiedzieć w ogródku. Nawet fajnie to wygląda. Tu sobie jeszcze kupimy... Nie wiem, ja naprawdę kupuję takie kwiatki za tyle tysięcy, no przecież to jest jakaś masakra po prostu. I tutaj chyba już nic nie mogę sobie postawić. W ogóle ile już... My już mamy skończone czterdzieści jeden procent. Ja myślałem, że to idzie nam dosyć powoli, a to idzie naprawdę całkiem szybko. Pieniędzy mi zostało jeszcze dosyć dużo. Co to teraz tutaj będzie? Ej, tu będzie chyba jakaś ogromna farma. Dobra, na razie to wygląda bardzo fajnie. Czy tu będzie... Tak, tu jest kukurydza. Dobra, kukurydza się na pewno przyda, bo na tej farmie musi być ogólnie wszystko. Bo chciałem, żeby to była jak największa i jak najlepsza farma. No w sumie to nie wiem za bardzo, do czego mi na farmie jakieś wielkie, różowe drzewo, ale okej, niech one sobie już tam będzie. Ja go tam nie postawiłem. Fajnie wygląda to. To wygląda naprawdę super. Tu mamy, a już sam nawet nie wiem, co to jest. Wiecie co, ja chyba nie jestem za bardzo farmerem, ale sobie postawimy jeszcze jedno. I czy ja to właśnie kupiłem za dwieście dwadzieścia pięć tysięcy to kosztuje? I właśnie mi zostało trzysta tysięcy, bo wydałem na jakieś trzy silo. To jest naprawdę ogromne. Dobra, niech to sobie tutaj zostanie. Tu chyba będą jeszcze jakieś dwie ogromne farmy, tak mi się wydaje. Tylko zostało mi już tylko trzysta tysięcy, a zobaczcie, jakie to jest drogie. Dobra, stawiamy to. sto dwadzieścia tysięcy. Co ja teraz będę tutaj mieć? Marchewki. Marchewki za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Ja już nawet tyle nie mam. Dobra, wróćmy sobie z powrotem tutaj do tej naszej szopy, czy cokolwiek to jest. I nie wiem, no liczę na to, że zrobiłem trochę pieniędzy, bo ja już normalnie nie mam na nic pieniędzy. Wydałem milion. Tysiąc robuxów prawie wydałem. siedemdziesiąt sześć tysięcy. Dobra, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Myślałem, że tutaj będzie dużo mniej, ale siedemdziesiąt pięć tysięcy to jest całkiem w porządku. Tylko przydałoby nam się chyba troszkę więcej pieniędzy, ale na pewno sobie postawię chociaż te marchewki, bo one kosztują sto siedemdziesiąt pięć tysięcy, a mam dwieście dwadzieścia dwa tysiące. No i zobaczcie, jak tego tutaj jest teraz dużo. Okej, zostało mi jeszcze czterdzieści siedem tysięcy. Kolejnej farmy sobie niestety nie postawimy. Potem sobie może jeszcze zobaczę, co tutaj będzie, bo no musimy to skończyć. Ile tam mamy tego progresu? pięćdziesiąt jeden procent, dobra, to jest jednak dosyć mało. Ja myślałem, że nam idzie to całkiem szybko, a się jednak okazało, że wydałem już wszystkie pieniądze i nic mi nie zostało. Czy mogę sobie postawić coś jeszcze z tej strony? Na pewno sobie mogę coś tutaj jeszcze postawić. Dobra, tutaj możemy sobie postawić... Ja sam nie wiem, co to jest, ale okej, postawimy sobie to. Tu możemy chyba jeszcze jakieś bramki czy coś. I za pięćdziesiąt tysięcy możemy sobie kupić dynię. Super, Naprawdę świetny pomysł, tylko że ja nie mam pięćdziesięciu tysięcy na dynię. Czy to kosztuje sto tysięcy? No przepraszam bardzo, skąd ja mam brać na to pieniądze? Wiecie co? Chyba będę musiał sobie wpłacić jeszcze trochę robuxów, bo ja mam po prostu za mało pieniędzy. Chyba że no udało nam się przez ten czas trochę zarobić. No sześćdziesiąt tysięcy na dynię chyba będziemy mieć. Dobra, odbieram to sobie. sześćdziesiąt tysięcy, tak, mamy, żeby sobie chociaż te dynie postawić, tylko widzę, że możemy sobie jeszcze tutaj i tutaj coś postawić. Co tutaj w ogóle jest? Dobra, tu mamy, co to jest w ogóle? Okej, tu mamy drzewka. Drzewka nie są takie drogie, to możemy sobie też postawić. Aha, tu są koszyczki jakieś do zbierania chyba jabłek. Okej, dobra, to niech one sobie tam będą. I tutaj mamy za pięć tysięcy płot. Płot też nam się na pewno przyda. W ogóle jak ten płot się fajnie tak buduje. On teraz się naokoło zbuduje? Dobra, chyba możemy sobie tutaj postawić jeszcze jakiś jeszcze... Aha, krzaczki naokoło. Dobra, to wygląda już naprawdę całkiem ciekawie. Ta farma wygląda naprawdę ładnie. Mamy skończone tam, tam jest pięćdziesiąt osiem procent dopiero, a mi się kończą wszystkie pieniądze. Miałem postawić dynię chyba, tak. Miałem postawić dynię, tylko wydałem pieniądze na płot. Okej. czterdzieści trzy tysiące. Ej, co my tak szybko teraz zaczęliśmy zarabiać? Ja myślałem, że my tutaj powoli wszystko zarabiamy, a tutaj zarabiamy naprawdę dosyć szybko, czyli nie jest wcale tak źle, źle. Może te kury, te jajka może są takie drogie, jakieś złote, że są coś. Nie mam pojęcia, naprawdę. Postawmy sobie teraz tutaj te dynie, pyk. I jak to będzie wyglądać? No zobaczcie, elegancko, dobra, mega fajnie tutaj wygląda, ale tutaj jest jeszcze naprawdę mega dużo miejsca, żeby całą farmę sobie tutaj zbudować, tylko no skąd ja mam wziąć sto tysięcy? Ile mogę sobie jeszcze kupić? No, no nie mogę raczej za dużo sobie kupić, bo nie, nie stać mnie na to po prostu. Wiecie co? Może ja sobie chwilę poczekam, pozbieram sobie pieniądze i jakoś tutaj pozarabiam i jak zarobię, to nie wiem ile, kilka tysięcy chociaż, to za chwilkę do was wrócę. Trochę to trwało, ale udało mi się zarobić ponad pół miliona. Nie wiem, ile uda mi się za to kupić, ale tutaj mamy coś za sześćdziesiąt tysięcy, sto piętnaście tysięcy, trawę za osiemdziesiąt tysięcy. No dlaczego to wszystko jest takie drogie? Miałem pół miliona i już nie mam pół miliona. Dobra, mogę kupić chociaż to. I czy, czy to będą owce? Tak, to będą owce, fajnie. Właśnie wydałem pół miliona na owce. Na same owce wydałem pół miliona i na trawę. Dobra, nie wiem, nie stać mnie po prostu już na nic. Mogę sobie tu jeszcze pobiegać, coś porobić. No to nie wiem, no przecież tak wolno zarabiam pieniądze, że to jest jakaś masakra. Mamy skończone na razie sześćdziesiąt trzy procent i powoli sobie cały czas tutaj zarabiamy. W ogóle jak wyglądają farmy u innych osób? Moja farma jest naprawdę duża. No serio, ona jest naprawdę ogromna, a jeszcze jak ją skończymy, to w ogóle będzie mega duża. A zobaczcie, jak wyglądają farmy innych. Dobra, w sumie to ja nawet farm innych nie widzę, ale tutaj wszystko też wygląda naprawdę mega ładnie. Ale dobra, to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, żeby skończyć wszystko, co jest tutaj. Muszę sobie uzbierać teraz jeszcze jakoś sto tysięcy, żeby zacząć budować sobie coś tam, bo tam chyba też będą jakieś ścieżki i tak dalej, i tak dalej. Dobra, jejku, jakby teraz szybko zarabiamy. Dobra, wszystko sobie tu teraz odbieram. Mamy kolejne sto osiemdziesiąt pięć tysięcy, czyli zarabiamy coraz szybciej. To mi się zaczyna podobać. I tutaj możemy sobie postawić chyba jakieś kolejne ścieżki, tak mi się wydaje, za sto tysięcy. Okej, nie wiem, co to jest, ale to już jest jakiś dobry znak, bo mamy coraz więcej, tylko że na to mnie znowu niestety nie stać. Wiecie co, mi by się przydał chyba jakiś milion. Naprawdę, przydał mi się jakiś porządny milion, bo przecież ja za to nic nie kupię. Mamy skończone tylko sześćdziesiąt cztery procent. Nie, dobra, wiecie co, idę dalej zarabiać pieniądze, za chwilkę wrócę.
Wydałem na tą farmę już jakieś osiemset robuxów, ale dalej zarabiam tak mało, że no to, to jest po prostu za mało. Wiecie co, kupmy sobie jeszcze pieniądze razy dwa za kolejne dwieście robuxów, bo czemu nie? I no li-, liczę na to, że teraz naprawdę uda mi się to wreszcie skończyć, że będę te pieniądze zarabiać teraz niesamowicie szybko, dlatego odbieram to sobie, mam sześćset tysięcy i niech to mi się zarabia najszybciej jak się da. Ogólnie tamtą farmę z owieczkami już sobie skończyłem, poszedłem, zbudowałem tam, wszystko dało, co, co mogłem zrobić, to tam już postawiłem i teraz zostało mi sześćset tysięcy, żeby zacząć budować sobie to. Sam nie wiem w ogóle, co tutaj będzie, ale możemy sobie kupić to za dwieście tysięcy i mamy tutaj, wow, ej, okej, to jest dosyć duże, tego się nie spodziewałem. sto dwadzieścia pięć tysięcy, co to teraz będzie? Aha, tu sobie w środku to jakoś uzupełniłem i tu mamy chyba jakieś siano czy cokolwiek, dobra, nie mam pojęcia, co to jest. Tu są jakieś beczki, no nie wiem, czy chcę to kupować. I sto pięćdziesiąt tysięcy możemy sobie właśnie kupić ścieżki, żeby tutaj jeszcze bardziej rozbudować naszą farmę. No tu nawet drzewa kosztują sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. I mnie naprawdę powoli na nic nie stać. Aha, tu mi się jeszcze... Jejku, ile tego się tutaj postawiło. Dobra, jest tego dosyć dużo i coraz więcej z tego, co widzę. Mogę sobie postawić jeszcze to, bo to kosztuje sto tysięcy i na nic więcej mnie niestety nie stać. To kosztuje silo trzysta tysięcy. Nie wiem, czy mi się uda już naprawdę cokolwiek postawić. Zobaczę, jak mi w ogóle się teraz zarabiają pieniądze, bo no, kupiłem sobie pieniądze z dwa, zacząłem sobie tutaj jeszcze wszystko stawiać. No, zarobiliśmy przez ten czas sto trzynaście tysięcy. No dobra, może zarabiałem faktycznie trochę szybciej, nie jest już teraz aż tak źle, ale zobaczcie, całą farmę tutaj z tej strony, wszystko mamy skończone. Brakuje mi jeszcze tylko to, tylko że tutaj no wszystko jest tak drogie, że to jest po prostu jakaś masakra. Możemy sobie dokupić jeszcze tutaj te płotki za sto tysięcy. O, przecież ja to przed chwilą kupiłem. Dobra, z tym jest ewidentnie co... Aha, kupiłem sobie latarnię chyba za sto dwadzieścia pięć tysięcy. Okej, zawsze coś. Mamy siedemdziesiąt jeden procent. Dobra, słuchajcie, wiecie co? Ja tą farmę na razie tak zostawię, bo naprawdę, żeby nazbierać pieniądze, to ja bym tutaj musiał grać jeszcze, no, no, no sam nie wiem jak dużo, no długo, przepraszam, to też naprawdę, to jest masakra, ta farma to jest po prostu jakaś masakra. Może kiedyś uda mi się ją skończyć, bo no te, te pieniądze zarabiam bardzo powoli, ale dzięki, że oglądaliście do końca i ogólnie to do kolejnych odcineczków. Narka.